Automatyczny defibrylator zewnętrzny to urządzenie ratujące życie w przypadku zatrzymania krążenia. Nieszczęśliwy wypadek może zdarzyć się każdemu i w każdym miejscu. Wbrew pozorom A E D jest dostępne w wielu miejscach przestrzeni publicznej. Pozwolicie Państwo, że kilka tych miejsc przedstawię Państwu w ramach akcji propagującej użycie A E D.
W Świętokrzyskim Urzędzie Wojewódzkim zlokalizowane są dwa urządzenia A E D. Jedno z urządzeń znajduje się w holu głównym budynku. Jeśli jednak będziesz miał problem ze znalezieniem tego urządzenia, chętnie pomogą Ci jego pracownicy. Jednym z miejsc, gdzie niewątpliwie są duże skupiska ludzkie, jest dworzec autobusowy, lotnisko czy też dworzec kolejowy. Zobaczmy, czy uda nam się zlokalizować A E D na dworcu kolejowym. Na dworcu P K P informacje, gdzie znajduje się A E D, dostaniemy zarówno od ochrony dworca, jak również od Straży Ochrony Kolei. Galerie, centra handlowe to obiekty zamknięte. Gromadzą tłumy mieszkańców, dzieci, młodzież, dorosłych. Nagłe zatrzymanie krążenia może spotkać każdego z nas. W takiej sytuacji potrzebny jest A E D. W galeriach handlowych o A E D zawsze pytaj ochronę.
Jak znaleźć A E D w sytuacji stresowej? Pomoże Państwu w tym aplikacja na telefon, która zajmuje niewiele miejsca, a może uratować życie.
A teraz zobaczcie sami, jak użyć A E D w przypadku zatrzymania krążenia.
Od zatrzymania krążenia mamy tylko cztery minuty na uratowanie ludzkiego życia. Po tym czasie dochodzi do nieodwracalnych zmian w naszym mózgu.
Halo, halo, słyszy mnie pan?
Boże, co się stało? Może przełóżmy go na plecy.
Szybko, szybko, niech ktoś zadzwoni na sto dwanaście.
Halo, halo, proszę pana, słyszy mnie pan? Halo? Boże, on nie oddycha, musimy go przełożyć na drugą stronę. Alicja, leć po pomoc!
W przypadku nagłego zatrzymania krążenia tylko szybkie użycie defibrylatora A E D poprawia przeżywalność poszkodowanego o ponad siedemdziesiąt procent.
Mamo, mamo, masz A E D.
Alicja, co ty mi przyniosłaś? Miałaś pomoc wezwać. Weź to odłóż.
Daj to, sama to zrobię.
Alicja, nie otwieraj tego, to niebezpieczne. Zostaw to.
Zdejmij ubranie z klatki piersiowej pacjenta. Odklej białe elektrody od szarego pudełka. Umocuj elektrody na skórze w sposób przedstawiony na schemacie. Odsuń się od pacjenta. Trwa analiza rytmu serca. Trwa analiza rytmu serca. Wskazana defibrylacja. Odsuń się od pacjenta. Teraz wciśnij pomarańczowy migający przycisk. Defibrylację wykonano.
Po wykonaniu defibrylacji przez kolejne dwie minuty wykonuj naprzemiennie trzydzieści ucisków i dwa oddechy.
Upewnij się, że wezwano pogotowie.
Celem naszej akcji jest obalenie mitów dotyczących obaw związanych z użyciem defibrylatora A E D oraz propagowanie korzystania z tych urządzeń w sytuacji zagrożenia życia.
Ty też kiedyś możesz potrzebować pomocy.
A E D uratowało jego życie.
Defibrylatory zamontowane są w miejscach publicznych i powszechnie dostępnych. Są monitorowane dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Wszystkie urządzenia A E D są zarejestrowane i posiadają unikatowy numer seryjny. Większość urządzeń A E D jest wyposażona w odbiorniki G P S.
Dlatego kradzież urządzeń A E D nie ma sensu. Może Ci za to grozić kara do dziesięciu lat pozbawienia wolności.
Nie bój się skorzystać z takiego urządzenia. Skorzystanie z niego jest dziecinnie proste. Defibrylator sam przeprowadzi cię przez akcję, nie zrobi krzywdy ani tobie, ani osobie poszkodowanej.
Sprzęt ten staje się standardowym wyposażeniem samochodów ratowniczo-gaśniczych Państwowej Straży Pożarnej. Defibrylatory trafiają również do ochotniczych straży pożarnych. To nieodzowny sprzęt w ratowaniu zagrożonego życia ludzkiego, szczególnie w sytuacjach zatrzymania krążenia.